Piąta zero zero. Leukerbad. I idziemy dzisiaj gdzieś tam w stronę Torrenthorn. Już trochę świta. My jesteśmy gdzieś na tysiąc siedemset trzydzieści. Jeszcze jakieś tysiąc dwieście pięćdziesiąt, czy tam siedemdziesiąt metrów do góry i będzie szczyt. Ogólnie tu jesteśmy już trzeci dzień w Alpach z głównym celem wejścia na Bishorn. Niestety musieliśmy się wycofać w schronisku
Jeden i pół kilometra.
ze względu na pogodę, gdyż zaczęło tak lać, że musieliśmy cztery godziny suszyć ubrania w schronisku i było bez szans wejścia na szczyt. Także jakieś mniejsze szlaczki musimy sobie robić, bo pogoda nie rozpieszcza. Dziś w sumie też mają być deszcze jakoś od trzynastej, czternastej, więc taki łatwy trzytysięcznik w miarę na celu. Wcześniej robiliśmy takie raczej mocniejsze podejście, a teraz po takiej ścieżce, gdzie chyba samochody jakieś jeżdżą do kolejki i chyba to jest też trasa rowerowa. Idziemy gdzieś tam na razie nad tą półkę. Ogólnie e, dochodzimy tutaj do jakiejś jaskini. Fajnie, że tak szlakiem się idzie i jest nagle jakiś taki tunel. Na kamerce już mało widać. Ale może latarkę odpalę. I wychodzimy po chwili z tunelu już. Ogólnie już powoli dochodzimy do stacji kolejki. Już się górki ładnie odsłoniły. I cały czas tutaj jest łagodne podejście, naprawdę. Trasa dla Bobasa. I docieramy teraz do schroniska. Na szczyt pokazuje jeszcze godzinę pięćdziesiąt pięć. Gdzieś jest tam. Nie wiem, czy widać, ale świstak tam stoi na dwóch łapkach.
Są też i owieczki. A my na razie tak po trawce wzdłuż wyciągu. Ale się patrzą. Idziemy, idziemy.
Tam ktoś pomalował na różowo.
<laughs> No, oznaczone są.
Jaki słodziak.
Ale kozica tam leci. E, już jesteśmy na prawie dwa tysiące siedemset. I szczyt gdzieś przed nami. Jeszcze nie wiem, który to jest.
Jeden i pół kilometra.
Już lodowiec ładnie oświetlony, tam daleko. My docieramy do takich słupów. Tam też kolejny, nie wiem co to jest. I teraz tędy granią. Już na szczyt. Widoki coraz lepsze, chmury przechodzą. E, nad naszym szczytem też już powoli. Więc mam nadzieję, że będziemy mieć idealne okno pogodowe. I idziemy granią. Trasa jest ogólnie bardzo spokojna. E, ponoć pod koniec są jakieś e, trzy miejsca takie feratowe, ale można przejść bez ponoć. Zobaczymy. Już słońce wyszło. My teraz przez taki niefajny piarżysty teren przechodziliśmy, że raczej niefajnie się będzie z tego schodzić. Ale cóż, kolana przynajmniej dostaną w dupę. I już niedaleko na górę. E, sto sześćdziesiąt metrów jakoś. I już widać nasz szczyt. Jest to tam. Już niedaleko. Ale tu widać, że jest fajny odcinek graniowy. Nie wiem, czy się później nie przejdziemy nim. Jakaś ferata tu biegnie. Fajnie to wygląda. No i na razie idziemy taką granią mega płaską. E, po prawej jakieś fragmenty albo starego lodowca, albo po prostu opad, po opadach śniegu. I już wierzchołek widać. Mamy to. Torrenthorn. cztery godziny w Leukerbad. W miarę spoko czas, takim dosyć spokojnym tempem. Jaka panoramka tu będzie. Pięknie.
Już trochę na szczycie posiedzieliśmy. To jest w ogóle bardzo fajna lufa. I zawijamy na dół. Ale na zejściu to jest bardzo ładnie. Ten widok jest świetny. Teraz jeszcze jak trochę słońce wychodzi, to jest mega. Ale trzeba uważać na miny pod sobą, bo owce trochę narobiły. Tam w ogóle nie wiem, czy wcześniej nagrałem, ale były owce wysokogórskie. Po feracie pomykały. Ciekawe, czy któraś spadła. Schodzimy teraz po takich pierżyskach, więc powoli. A wszędzie wokół jest obora, więc oby się nie wywalić. Trochę po takich piargach, trochę po błotku. Jakoś się idzie. Krówki te chillują. Co tam? Ale tu leci, zaraz nie wyrobi. I wracamy trochę inną trasą, bo teraz pod y, kolejką tutaj. Może szybciej zejdziemy. I jest rozwidlenie i teraz my tędy. I już jesteśmy przy Leukerbad. Szlak zajął nam łącznie siedem, siedem godzin w dwie strony z postojami dużymi, więc mega szybko.
Za siedemdziesiąt metrów skręć w lewo.
A przewyższenie ponad tysiąc sześćset metrów.